Powiem tak, gorsze od złych filmów są złe filmy robione przez duże korporacje. Ale powiem jeszcze coś. Jak wytresować Smoka trzy to jest arcydzieło w porównaniu z tym, co dzisiaj opiszę. Czyli Turbo. Film, który powstał mniej więcej po kiepsko przyjętym Madagaskarze trzy i całkiem dobrze przyjętym Strażnicy Marzeń. I oczywiście widać, że firma potrzebowała kasy na Jak wytresować Smoka dwa. Ale do rzeczy. Użytkownicy ocenili ten film na sześć przecinek pięć, czyli powiedzmy ok. Sprawdźmy ten film. Film stworzony oczywiście przez DreamWorks. Zaczyna się pokazanym wyścigiem w telewizji i jeden ze ślimaków, Theo, jest naprawdę zafascynowany wyścigiem. Trzyma nagrania na kasetach V H S i co noc ogląda z takim samym podnieceniem jak za pierwszym razem. Theo szczególnie jest zafascynowany jest jednym z zawodników o imieniu Guy Gench, który również jest sponsorem pewnych napojów energetycznych. Theo mieszka ze swoim bratem o imieniu Chet, który może znieść wszystko, oprócz wyścigów. Jednak on się tym nie przejmuje. Co noc urządza sobie wyścig na trzydzieści sześć centymetrów i co noc bije rekordy. Tym razem pokonał ten dystans w siedemnaście minut. Następnego dnia Chet mówi swojemu bratu, że te wyścigi to nic ciekawego, tylko cały czas skręcanie w lewo. Nieważne, ślimaki jak co dzień zajmują się zbieraniem pomidorów, a Theo zamiast zbierać, zrobił sobie tor wyścigowy. Będzie się ścigał z pomidorem, tylko najpierw musi jakiegoś złapać. A nie jest to proste zadanie, bo udało mu się za którymś razem. Tylko teraz musi zwyciężyć z nim. Czy mu się uda? Nie. Spokojnie, to dopiero początek filmu. A tej nocy Theo znowu ogląda wyścigi, pijąc napój energetyczny sponsorowany przez Guya Gencha. I kurwa, pijąc ten napój przez słomkę, doprowadza do przewrócenia puszki, co spowodowało zalaniem kabli i uszkodzeniem telewizora. A żeby tego było mało, dał radę cały ten telewizor kineskopowy upuścić na podłogę. Ja pierdolę, naprawdę nie sądziłem, że ślimaki są takie silne, ale strzelam, że energetyk tak działa na ślimaki. Następnego dnia zaczyna się akcja. Wielki pomidor spadł z drzewa, zgniótł ślimaka i został wyrzucony na trawnik. A tego dnia przychodzi koleś z kosiarką. Theo odważnie rusza mu na ratunek, wyobrażając sobie, że jest na torze wyścigowym. I kiedy się już wydaje, że uratuje tego ślimaka, to nic z tego. Zostaje oblany wodą, co go odrzuciło, a pomidor z tym ślimakiem został poszatkowany. Pięknie, naprawdę. Ładna bajka dla dzieci. Ja pierdolę, Fakt, że to nie jest krew, tylko ketchup, ale trauma u dziecka gwarantowana. Zrozpaczony Theo postanowił opuścić dom. Dotarł do autostrady, niedaleko której zaczyna się wyścig. Wylądował na masce samochodu, ale to nie jest ciekawe. Ciekawe jest to, że wpadł do silnika, a kierowca włączył nitro. I tak, Theo napił się nitroksu, co spowodowało w jego organizmie totalne zmiany. Teraz w jego organizmie nie występuje krew, tylko niebieskie nitro, które przeszło do samego serca, a potem go wywaliło z tego samochodu. Następnego dnia wrócił do domu i tutaj aż ciężko mi powiedzieć, co się odpierdala. Theo od teraz może świecić oczami i do tego posiada w sobie alarm włamaniowy.
Stop it! Stop it! Stop it! Stop it!
Wiem, że scena miała być zabawna, ale ja skomentuję ją tylko słowami.
O ja! Pierdolę!
Na tym supermoce się nie kończą. Theo oprócz światła i alarmu posiada radio. Ale póki co nie ma nad nim władzy. To doprowadziło go do drogi prosto przed oblicze dzieciaka, który lubi znęcać się nad owadami, ale ślimakami też nie pogardzi. Tutaj pokazuje się jeszcze jedna moc, najważniejsza. Theo od teraz potrafi odpalić silnik oraz jechać nawet dwieście na godzinę. Mało? Wspiął się na deskę i wylądował na jego kole. Jeszcze coś. Wprawił to koło w ruch i sterował nim, doprowadzając do tego, że ten dzieciak uciekł do mamy. Zdaję sobie sprawę, że to miało być ukryte odwołanie do Toy Story, choć wydaje mi się, że niezbyt twórcy to przemyśleli. I słusznie, bo Theo potem stracił kontrolę nad tym pojazdem i wjechał do ogrodu, narażając innych na zagrożenie. Został za to wyrzucony. Niestety w gromadzie ślimaków obowiązuje odpowiedzialność zbiorowa, więc Chet również został wyrzucony. Ale to nieważne, bo Chet został zabrany przez ptaka. Pościg za nim będzie łatwy. Turbo prędkość pozwala nie tylko szybko się poruszać, ale również poruszać się po pionowej ścianie. P S. Po poziomej i pionowej nawierzchni jeździ się z taką samą prędkością. Dodatkowo tego ślimaka nie da się zjeść. Potrafi użyć turbo prędkości, będąc w środku ptaka, który później wpadł pod autobus.
O ja! Pierdolę!
Obaj zostają potem złapani przez jakiegoś gościa i nie wiem, dlaczego Theo nie użyje swoich mocy, żeby się wydostać. Ale mniejsza. Zabrał ich na wyścigi ślimaków, w którym wszystkie ślimaki wyobrażały sobie, że są wyścigówkami. Ale oni mogli już sobie wyobrażać. Theo faktycznie czuł się jak ślimak wyścigowy, co doprowadziło do tego, że wszyscy ucieszeni. Po tej scenie dostajemy jeszcze więcej mocy ślimaka.
O światłach już mówiłem, ale poza tym potrafi robić światła kierunkowskazu, a żeby tego było mało, ma jeszcze światło cofania.
Check this out. Ah, turn it off! Sorry, high beams. Sorry. Ooh, that's a new one.
Ten, co porwał tego ślimaka, nazywa się Tito i pracuje dla swojego brata zwanego jako Angelo w restauracji serwującej taco. Takie meksykańskie żarcie. Zostawmy to. Tito tak się ucieszył z tego ślimaka, że dał mu nawet łóżko do spania, składające się z pudełka po chusteczkach jako materaca, tubki keczupu jako poduszki i tortilli jako kołdry.
Pięknie, kurwa. Pięknie.
Poznajmy teraz resztę ślimaków. Między innymi czarny ślimak o imieniu Whiplash, niebieski ślizgający się po pionowej ścianie zwany Skidmark, żeński ślimak Bernie, której dorobili atrapę płomieni, jakiś taki rapujący i White Shadow, podobno szybszy niż cień.
The White Shadow. Because I'm so fast, all you see is my shadow.
I rozmowa ich była niezbyt miła. Whiplash rzucił temu ślimakowi wyzwanie, wyścig. I oczywiście nie ma opcji, aby Theo przegrał, przecież z jego mocą prześcignie wszystkich. Tak to sobie tłumacz. Niestety nikt mu nie powiedział, że na koniec trzeba skoczyć. Następnego dnia Tito wywiesił billboard, na którym zachęcił ludzi do obejrzenia szybkiego ślimaka, a Theo postanowił pokazać Tito, jak wypromować jego restaurację. Po prostu zapisz go na wyścig, co skłoniło go do wypromowania restauracji dla kasy na wyścig. Ale zapomnij, że ktoś mu ją da. Rozwiązaniem będzie rozpierdolenie autobusu i nakierowanie go do tej restauracji, bo zwykły ślimak ma taką siłę, aby ruszać kierownicą, zwłaszcza w autobusie. Jeszcze coś. Żeby autobus nie odjechał, trzeba przebić jego opony. Kierowca na pewno się nie wkurzy i nie zadzwoni na policję. Chociaż z drugiej strony kto uwierzy w turbo ślimaka? Ważne, że Angelo ma już odpowiednio dużo pieniędzy, a Tito dostaje kopertę z pieniędzmi od fryzjerki, która mówi mu: nie spierdol tego. Następnego dnia u Angelo wybuchł piec, a kasy nie ma. Tito ją wziął, by jego ślimak wziął udział w wyścigu. Tylko najpierw musi wymyślić dla niego imię, a nic nie pasuje do niego lepiej niż Turbo. I tak teraz od tej pory będę mówił. Dodatkowo przyspawał fajnie wyglądający spoiler do jego skorupy i ją pomalował.
Co kurwa?
Dojechali na tor wyścigowy i dokładnie tam będzie się ścigał Guy Gentsch, ten idol Turbo, który dał radę zasuwać dwieście trzydzieści mil na godzinę.
Jak się można domyślić, Tito dał radę zapisać ślimaka Turbo do wyścigu, który śmiało zasuwał po torze. Nikt nie wierzył, że ślimak może być kimś takim, ale skoro to zostało uchwycone na telefonie, to muszą uwierzyć. Osiągnął niesamowity wynik. dwieście dwadzieścia sześć mil na godzinę. Nie pobił rekordu, ale był blisko. Nagrany filmik trzeba było umieścić w internecie i zdobył on niesamowitą popularność. Nawet zrobiono zajebisty remix jednego chłopca.
Whoa, that snail is fast.
A teraz pewne zebranie, czy Turbo weźmie udział w wyścigu.
Please say yes. Please say yes. Please say no. Please say no.
White Shadow.
Niestety szef wyścigu tego nie przyjął. Oczywiście początkowo, bo bardzo szybko pożałował tej decyzji. Nawet Guy Gęcz był temu przeciwny, więc pod naciskiem tłumu musiał powiedzieć, że tak. A tej nocy Turbo kłóci się ze swoim bratem. Może o tym mówiłem, może nie, ale Chet od samego początku był przeciwny, żeby Turbo brał udział w tym wyścigu i to się nie zmieniło. Tej nocy również spotyka swojego rywala. Jeśli teraz myślisz, że Guy Gęcz specjalnie go teraz uszkodzi, aby nie wygrał wyścigu, to wybij sobie ten scenariusz ze łba. On nie wierzy, że ślimak ma jakieś szanse wygrać. Następnego dnia wyścig się zaczyna. Startuje siedemdziesięciu dziewięciu zawodników i jeden ślimak. Zaczyna się. Ślimakowi idzie dobrze, choć musi uważać, bo przejechanie ślimaka nie skończy się dobrze. Przez tą panikę ustawił się na ostatniej pozycji. Ale nie martw się. Mamy dopiero trzydzieste okrążenie, no i pierwszy pit stop. Ludzie nie mogą tego zrobić, to robota dla ślimaków. Przede wszystkim trzeba go napoić, ale oprócz tego musi być zmotywowany do działania. Mocną stroną tego ślimaka jest jego wielkość. On jest mały, więc ma taką przewagę, że potrafi jechać pod samochodami. Okej, jest sto szóste okrążenie. Turbo nie daje za wygraną i dalej z tego korzysta. Nawet używa do tego świateł. Kolejną jego przewagą jest jazda po pionowej ścianie. Nikt nie napisał w regulaminie, że nie można. A o przelatywaniu przez lecące koło to nawet nie wspomnę. Dzięki tym sztuczkom złapał się na drugą pozycję. Niestety starcie ze zwycięzcą skończyło się źle. Turbo uderzył skorupą w ścianę i musiał wziąć pit stop. Uderzenie nie było groźne, ale jeszcze jedno i silnik będzie niezdatny do użytku. Ale co tam, trzeba jednak wygrać. Nadal może jechać na maksymalnych obrotach, czym zajmuje pierwsze miejsce. I wtedy Guy pomyślał
Nie dam ci wygrać, dziadu jeden!
i zemścił się na nim, niszcząc przy okazji swój samochód. Niestety Turbo dostał decydujące trafienie. Tym razem był to cios wyłączający silnik. Trwale. Aczkolwiek kraksa na drodze była dość poważna. Przejechać nie idzie, za duża ściana.
Turbo obudził się po tym wszystkim, ale z odpaleniem silnika kiła, a tyle go dzieliło od wygranej. Pojawia się Chet, który wyjaśnia, że no skończ wreszcie ten jebany wyścig. Na to on, nie, nie, mój silnik nie działa. Na to on, ty jebany debilu, przecież możesz dalej pełzać. Meta już niedaleko, a nikt nie przejedzie przez ten pierdolony labirynt wraku. To go zmotywowało do skończenia wyścigu. Guy nie mógł do tego dopuścić. Pchał samochód do mety, ale kogo to obchodzi? Ważne, że Turbo wygrał. Dalej już jest tylko lepiej. Tito za kasę, którą wygrał, kupił bratu nową kuchenkę, która wykorzystuje sztuczną inteligencję. Do tego restauracja zyskała naprawdę na popularności. I jeszcze coś. Mimo że silnik Turbo był uszkodzony, dał radę się odbudować sam. Nie szukam tutaj logiki. Ważne, że odcinek już się kończy. Tytuł filmu jest pod koniec, ale to chyba normalne ze strony DreamWorksa. Okej, pomijam tutaj grafikę i audio, bo to wyszło dobrze, ale pomysł to wygląda, jakby zrobiła to grupa studentów, a nie wysoka korporacja. Ale nie to jest najgorsze. Najgorsi są fani, którzy właśnie wyczekują drugiej części. Nie, nie życzę sobie drugiej części tego szajsu.